Prostowanie makaronu? A komu to potrzebne?
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty.
Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie i ja jestem Marta.
Pieprzę to, zostawiam to tak. Piecze mi twarz.
The kind of smile that makes the news. Can't nobody throw shade on your name.
Pedał, kurwa, dziwka, mam cię dość. Chuj, szmata, jesteś bezużyteczny. Pedał, dziwka, szmata, kurwa, pizda.
Nie kradnij, nie zamydlaj i nie wykorzystuj czyjejś pracy.
Red Lipstick Monster.
A, ja już jestem gotowa!
Tak? dwadzieścia, cztery, trzy, dwa.
Kurwa, nie strzelajcie proszę, bo nie mogłam znaleźć kota.
Ja nie wiem, co? Nie wiem. Co?
Rozkraję. Już zaraz. Jeszcze nie. O fu! O, o matko, nie! Żartuję. Nic tu nie ma.